Witam Was serdecznie w moim pierwszym odcinku. Pokażę Wam moje codzienne obowiązki mojego jednego królika, samicy. Więc zaczynamy. Ziarka, mieszanka pszenicy, jęczmienia i pszenżyta. Daję jedną marchewkę, zwykłą, taką z ogródka. Trochę siana do koryta. To takie zrobione koryto. O. Wody. Opłuczemy. Wody troszkę. O, i samica sobie tu ładnie je. Muszę jej wyrzucić obornik. O, ładna samica. Niedługo będzie dopuszczana. Tu obok ma wujek też dwa króliki. Wczoraj przywiózł, pokażę. O, takie ładne mieszańce. O, takie trochę mizernawe tu widzę, bo jeden to taki lichy, bo jak będzie musiał je trochę odbudować. O, ten taki lichutki trochę, ale odbuduję. Tu mają marchewki dużo, wodę, ziarka, też takie samo jak ja daję mojej królicy. No, to teraz będzie pierwszy odcinek na kanale, więc dajcie suba, łapkę w górę, dzięki, na razie, hej.